Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować łuk krymsko-tatarski. No wiem, wielokrotnie prezentowałem już ten typ łuku, ale dzisiaj dlatego tak pomyślałem, żeby go pokazać, ponieważ ma on troszeczkę inny efekt rogu. Siłę naciągu ma pięćdziesiąt jeden funtów na dwudziestu ośmiu calach, więc jest dosyć silny. Zobaczycie, jaką ma szybkość. Ale najpierw, tak jak powiedziałem, zobaczmy sobie go, jak on wygląda. Tu mamy oczywiście standardowo włókno szklane, czarne, tak było w zamierzeniu. Gryfy tutaj z kompozytów, skóra na rękojeści czarna, impregnowana. Oczywiście e, owijki czerwone na życzenie osoby, która będzie użytkować. No i teraz efekt rogu. Zobaczcie, jak to wygląda. Taki ciemniejszy efekt rogu. Takie było życzenie, więc tak wykonałem. Moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Ok. No teraz standardowo założymy cięciwę. Tak jak zwykle pokażę Wam, jak on pracuje w naciągu i postrzelamy sobie, zobaczycie, jaki on jest szybki. Dobrze, zobaczcie teraz, jak wygląda z założoną cięciwą. Pokażmy go jeszcze tutaj. Fajnie ten rog, efekt rogu się tutaj prezentuje. Dobra, naciągniemy go teraz. Zobaczycie, jak pracuje bez strzały. Naprawdę silny. Dobrze, a teraz sobie postrzelamy. No jak sami widzieliście, łuk jest bardzo szybki. Dynamika jego jest piorunująca. pięćdziesiąt jeden funtów przy dwudziestu ośmiu calach. Naprawdę jest moc. Dobrze, zobaczcie. Naprawdę fajny sprzęt. Bardzo polecam łuki krymsko-tatarskie. Bardzo fajnie nadają się do strzelania dla łuczników konnych i oczywiście dla ludzi, którzy strzelają normalnie z trzech palców ziemi. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do subskrypcji kanału, osób, które oczywiście nie subskrybowały jeszcze kanału, no i oczywiście do zostawienia łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie, cześć.